Święta Bożego Narodzenia to czas, który większość z nas chce spędzić z rodziną. Chcemy świętować, chcemy być razem, chcemy się wspierać. I Wigilia, chociaż nie jest oficjalnie dniem wolnym, dla milionów Polaków ma szczególne znaczenie. To jest dzień przygotowań, spotkań z bliskimi, budowania więzi, a nie biegania między biurkiem a kasą fiskalną. Dzień wolny w Wigilię to wyraz szacunku dla pracowników. To pokazanie, że nie jesteśmy trybikami w maszynie, które można bez końca eksploatować. Często słyszymy, że gospodarka musi być wydajna, że nie możemy sobie pozwolić na dodatkowe dni wolne. Ale postawmy sobie pytanie, czy nasz dobrobyt mierzymy tylko liczbą wyprodukowanych towarów, godzin spędzonych przy biurku albo przy maszynie, czy nie lepiej mierzyć go jakością życia, czasem spędzonym z rodziną, chwilami odpoczynku? Dzień wolny w Wigilię to inwestycja w nasze społeczeństwo. To znak, że cenimy życie rodzinne i wspólnotę bardziej niż korporacyjny zysk. Dla wielu pracowników, szczególnie tych na umowach śmieciowych, ale też pracujących w handlu, to także szansa na wypoczynek, na złapanie oddechu przed świętami. Bez tej zmiany Wigilia jest kolejnym dniem pracy, kolejną godziną stresu i wyścigu z czasem. Stoimy po stronie pracowników. I dzisiaj mówimy jasno, dzień wolny w Wigilię to krok w stronę sprawiedliwości społecznej i w stronę lepszej Polski. To dzień, który pozwoli nam zwolnić, zatrzymać się i być razem. Z rodziną, z przyjaciółmi, a ci, którzy są samotni, będą mogli ten dzień wykorzystać po swojemu. A o to przecież chodzi, żebyśmy mieli czas dla siebie. I wspierając ten projekt, mówimy tak dla wartości, które są bliskie nam wszystkim. Dla empatii, dla wspólnoty, dla odpoczynku. To mała zmiana w kalendarzu, ale wielkie korzyści dla Polek i Polaków. Dlatego koło Partii Razem będzie głosowało za tym projektem ustawy. Bardzo za ten projekt dziękuję.